Od Garwolina świat się zaczyna właśnie tak. Pochodzimy z Garwolina, gdzie wszystko się zaczęło. Tu to pierwszy raz się spotkaliśmy i stworzyliśmy grupę, którą połączyła wspólna pasja, muzyka oraz śpiew. Jesteśmy bardzo radośni, rozśpiewani, a nasze talenty wykorzystujemy, aby chwalić naszego Pana. Proszę, ksiądz powie, ile z tego jest prawdy.
Prawdy?
No tak czekam na to. Publiczność pewnie też.
Tyle samo, co Chuck Norris zrobi pompek.
Czyli sto piętnaście?
Wszystko.
No to pięknie. Brawo, brawo, brawo!
Nasza grupa jest przewspaniała. Muszę powiedzieć, że pielgrzymowałem w tej grupie jako półprzewodnik, pomagałem księdzu Wojtkowi i naprawdę ta młodzież jest cudowna i teraz damy naprawdę czadu. Dwie piosenki. Pierwsza piosenka pod tytułem Moje wędrowanie, a drugiej nie powiem.
Nie powie, nie powie ksiądz, bo wyleciało z głowy, czy...
Zostawię to tak. To tajemnica.
No tajemnica, no dobrze.
Moje wędrowanie,
Panie mój,
moje upadanie,
Panie mój,
moje powstawanie.
Masz cień? No, idź ty. Panie mój, Twoje miłowanie jesteś dla nas spragniony jak rosa poranna. Tobie śpiewamy radosny Hosanna. Jesteś dla nas wędrowców jak
Zróbcie szum! Lecimy! Wszystko dla chwały Bożej.
Żeby nie było, tak nawiasem mówiąc.
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne, kochać mnie po prostu. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne, kochać mnie po prostu. I...
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, o, o. Panie, Panie, kochasz mnie po Jestem twoim skarbem. O, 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 Panie, wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie.
Krokodyl siedzi w zimnej wodzie, małpa się na kłodzie, szopra robi wielkie pranie, kangury skaczą na śniadanie, a my całym sercem dźwięki Panu gramy, z całego serca Jego wysławiamy, więc hej hop w górę, razem z kangurem, hej hop w górę i...
Wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie, wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, wagonów do niej podoczepiani, ciężkie, ogromne z potężnej stali, a my całym sercem dźwięki Panu gramy, z całego serca Jego wysławiamy, więc hej hop w górę, razem z kangurem, hej hop w górę i...
Wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, o, o,
Wszyscy!
Wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem.
A na Hosannie śpiewa!
Całym sercem dzięki Panu gramy,
Z całego serca Jego wysławiamy!
hej hop w górę, hej hop w górę.
Razem z kangurem! I...
Wiem, że moje imię jest dla Ciebie ważne. O, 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 Panie, o Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie.
Wspaniali! Panie piszczą! Panowie krzyczą! A wszyscy wołają!
Alleluja!
O mamma mia!
To z Garwolina, Misia pielgrzymka do matki i syna. O mamma mia, to z Garwolina, rosła pielgrzymka do matki i syna.
Dziękuję bardzo.